Dobra, to idziemy, a i jeszcze zaświeć światło tu. No i gdzie oni są?
Przecież podobno masz moc nawigacji, to znajdziesz ich, co nie?
A no tak, moc nawigacji.
Ej to X, ale została nam ostatnia szansa. Możliwe, że to będzie ciekawa gra.
Wiem, oni są w Robloxie.
Łomatko, jednak straszna ta gra. Ci ludzie mieli rację co do niej.
Jezu, tylko psujecie rozgrywkę, skupcie się wreszcie.
Chłopaki, błagam was, narażacie mnie tylko na depresję, wiecie, że boję się takich rzeczy.
Masakra, to możecie wyjść, ja sam w to będę grał.
Nie, Ukraina, nie zostawimy cię.
O nie, idzie rasz, wszyscy do szafy.
Coś się zbliża, wiedziałem, przyszykuję się. Mam cię ty, potworze. Wiem, że to ty gdzieś ukryłeś Polskę, Litwę i Ukrainę. Mów szybko. Aha, czyli tak chcesz się bawić. Au, ała, kurde to krew, na szczęście mam bandaż. Nie, poddam się.
Co jeszcze możemy tu porobić, Max? Wiem, może klikniemy w to Steam. O, chyba ktoś tu był, graj. Dobra, klikam to. O, włącza się. Co tu tak czarno? O. Okej, wygląda ciekawie, co nie, Max? Ech, co to za dźwięk jakby? Wilk! Nie, no ta gra miała być tylko dla mnie. Przepraszam, ale no tutaj nie wolno wchodzić. Wejście zabronione. Muszę przepatrzeć tą aplikację. Aha, no dobrze, to nie przeszkadzamy. Chodź, Max. Wow, nie sądziłem, że to tak szybko pójdzie.
Okej, trochę przeszło, idę ich szukać.
Już możemy wyjść?
Tak.
A ja mam już dość, wychodźmy wreszcie stąd.
Dobra Ukraina, nie straszmy już Litwy, bo ona zaraz będzie siedziała w notatniku cały dzień wypisując, jak straszne to było.
O, jesteście.
A to jest ten Rush Ukraina? Rush.
Rasz.
Ja nie jestem żadnym raszem. Przyszłem wam powiedzieć, że nazista zbliża się do komputera.
Zaraz, chodzi ci o tego nazistę z wąsem? Co zniszczył pół Europy, i teraz pół komputera będzie chciał.
Tak o niego chodzi. I właśnie musicie wejść do telefonu, by was nie zabił. Znam jego plany i wiem, że on rozdupcy folder odrodzeń. A jak nie chcecie wrócić do świata countryballi, to musicie pójść ze mną.
Zaraz, a skąd mamy wiedzieć, czy nie jesteś jakimś wysłańcem? Na przykład Rosji i wiedźma cię zamieniła?
Ja tu Rosji nigdy na oczy nie widziałem, a w ogóle kto to ta wiedźma? Ale chodźcie, jestem z Rzeczpospolitą.
A Jagiełło, to mój idol, a.
Masakra te dzisiejsze pokolenia.
Jak spalę tą kukiełkę, to tak samo spalę trzecią Rzeszę. Haj ja!
Rzeczpospolita, udało się, mamy ich, a teraz chodźcie z nami do naszego laboratorium. Okej, więc jak kliknę ten przycisk, to przeniesie was portal do telefonu.
Ja się trochę boję.
Litwa, ale ty nawet wiatru się boisz, sama wiesz, że to nasza jedyna szansa.
Ech, no dobra. Jak to mówią? Bez ryzyka nie ma życia. To nie wygląda jak telefon.
Kurza stopa wyrolował nas, a idź.
Okej, więc oni są przeteleportowani. A, nie gadaj, nie no jak to prehistoria X współczesność, nie? Muszę ich sprowadzić z powrotem. To niezbadany równoległy wszechświat, w którym...
Ech, podejrzewałem coś, ale też myślałem, że naprawdę chcą nam pomóc. Hach. Co to zaś, kurwa? Patrzcie.
Siema. A, uciekać gdzie pieprz rośnie. Proszę, oszczędź mnie. Jestem jeszcze młody ja.
Udało się, poleciał, ale patrzcie, co on robi.
Czekaj, bo nie mogę ze śmiechu, ha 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 ha, czy on serio je klej? XDDDD, ale skoro on je klej, to czemu chciał mnie zjeść?
No bo spójrz Polska, klej jest biały, a góra twojej flagi też jest biała. Biedny ptak pomyślał, że jesteś klejem.
XDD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  D. Ale serio Litwa, ten ptak musi iść do psychiatry.
Yo. Siemaneczko, witajcie, chcecie przejechać się moim nowym busem, z nowymi funkcjami? Zawiozę was gdzie tylko chcecie.
Okej, mogę ja powiedzieć, w imieniu wszystkich, zawieź nas w jakieś ciekawsze miejsce.
Dobra, wsiadajcie.
A masz tu jakąś klimatyzację?
Tak, ale jeszcze nie jest podłączona.
A masz tu jakąś konsolę i na niej FIFA?
Niepotrzebna mi tu konsola.
O, a masz tutaj wytwarzacz baniek. Halo, gdzie jest reszta autobusu?